O, już jestem. Aha, dobra. Bo tych filmików to kilka chyba takich nagram o sobie. Teraz mam troszeczkę czasu, bo idę akurat na ten skansen. Później wam nagram to, kto tam będzie chciał oglądać, niech ogląda. Kto nie chce, niech nie ogląda. To jest tam nam mało istotne w tym wszystkim. Znaczy, o czym będą filmiki? Filmiki na pewno będą o ziołach, o życiu, o podróżach, o takim życiu codziennym prostego człowieka. Nie? Ja napisałem prosty człowiek z Kociewia, <laughs> bo miał być prosty człowiek, proste życie. No ale że już ten jeden pan mnie z południa Polski, gdzieś tam dokładnie to chyba koło Rzeszowa oni mieszkają, pod wschodnią granicą, na wsi. Już mnie tak uprzedził tą nazwą. Później miałem jeszcze mieć podobną nazwę. To też tam już ktoś mnie uprzedził. Dlatego zrobiłem w ten sposób, że mówię, niech ten prosty człowiek zostanie, bo tak po prostu tam mi się kiedyś coś ubzdurało. A że mieszkałem tam właśnie w tych stronach Kociewie, no to nazwałem z Kociewia i tyle, nie? To wszystko, nie? Znaczy, o czym będą filmiki, nie? To już mówiłem. Co tu jeszcze? Wszystko wyjdzie w praniu, nie? Wspominałem oczywiście o tym, że nie mam programu komputerowego. Wielu rzeczy nie mam. Nie mam komputera, nie? Także filmy nie będą obrobione, będą po prostu tak nagrywane. Wszystko generalnie prawie że na żywo. Coś tam przycinane będzie, coś będzie po prostu... Początek filmu może będzie przycięty, końcówka przycięta. No tyle tam jak potrafię tam, bo w sumie na dzień dzisiejszy to wszystko jest ogarniane telefonem. Kanał będzie założony taki prawdziwy dopiero jak będę miał sprzęt. Tak tyle, nie? Zapraszam do oglądania, nie? I pozdrawiam, hej!